Ucieka.
Dziewczyna.
Jest zawodniczka numer 142 Małgorzata Dąbrowska.
A, zwyciężczyni. A, dziewczyny puścili przodem, nie? Żeby się nie mieszały, wiesz co?
Jako pierwsza minęła tutaj linię mety pierwszego okrążenia. Komisja sędziowska to musi potwierdzić.
Jest.
Dziękujemy panowie, dziękujemy.
Dobrze. Brawo, brawo!
Teraz cała droga do waszej dyspozycji.
Dobrze, no bo jak wiesz, zgubisz koło, to już koniec, nie? Ja mówię, jedź ten i...
I co, pójdzie ogień teraz po nawrocie? Myślisz?
Nie, myślę, że nie.
Na finisz się oszczędzają.
Jak dziewczyny nas słyszą, to prosimy, proszę zjechać na chodnik.
Wyjrzał. Nie, to będzie finisz ostry. Muszę mu powiedzieć, żeby do przodu bardziej przyszł.
Jeszcze jedno okrążenie. Piękna walka. Numer 111 w tej chwili na prowadzeniu.
Do przodu, Sebastian! Do przodu przejdź bardziej!
Jakub Krzysztofiak, TKK Pacific Toruń. No i proszę bardzo, cała piętnastka dzielnie się tutaj trzyma.